Честь! Сьогодні ми з вами поговоримо про пляж. Так як в нас починається літо, то гадаю, буде корисною лексика для вас, пов'язана з пляжем, з морем, з чимось таким приємним, що викликає дуже приємні емоції, можливо, якісь спогади і так далі. Не знаю, чи ви збираєтеся на польське море, я там була лише раз в своєму житті, початок серпня. Перші числа, якраз сам-сам розпал сезону. Я була в Сведрі, в курці і дуже мріяла про шапку в той момент. Не завжди така звичайна погода на польському морі, але на Балтику, як кажуть поляки, так. Але так чи інакше можна і очікувати такого: часто змінюється погода, часто змінюється температура, часті вітри. Море саме по собі холодне, але поляки люблять своє море. І от в розпал сезону, коли тепленько, коли гарна погода, то часто там яблуку ніде впасти попри ціни. Тож сьогодні ми говоримо про лексику пов'язану з пляжуванням. Ну і найперше о обраню, так, пляжний одяг. Як ще się уbierać na plażę? No, to bardzo proste. Przede wszystkim musi być kościół kąpielowy, żeby wejść do wody, czy też się opalać. Jeśli my mówimy pro, o tym, jak wjechać się na plażę, to jest bardzo proste. Przede wszystkim musisz mieć buty kupalne, żeby się wbić w wodę, albo po prostu e, zasmychać. Jeśli nie chcemy się opalać i wolimy chronić swoją skórę przed promieniem słonecznym, możemy założyć specjalne ubranie, które ochroni nas przed słońcem. Jeśli my nie chcemy zasmażać i chcemy obrzećtyć swoją skórę widocznych promieniów to w takim razie my możemy odciągnąć specjalne odzienie, który nas від tego zachестить Warto też pamiętać o kapeluszu czy innym nakryciu głowy. Także warto pamiętać pro jakiś kapeluszu czy inny... щось на голову, інше накриття голови. Чапка бейсболова це кепка, костюм компельовий це власне купальник. Бікіні – це вид купальника в сенсі роздільний купальник. Власне, ду от бікіні – це низ від того купальника, а гура от бікіні – це верх купальника. Якщо ми хочемо сказати цільний купальник, то ми кажемо костюм єдночинщовий, який складається з одної частини. Японки це в'єтнамки. Такий парадокс в польській мові. Чапка лубка, пелуш, це, власне, шапка, не обов'язково зимова шапка це будь-яке накриття вашої голівки або ж капелюх. Бути з відкритими пальцями, взуття з відкритими пальчиками. Двуга сукінка довга сукня. Сандали це сандаль. Вузка з крутким ренькаве це будь-яка блуза з коротким рукавом. Шорти це шорти. Jeszcze każde krótkie spodenki, ale ja takie czuję chyba do dzieci i bardzo rzadko. Torebka ze słomy, solomiana torba, solomiana sumka. Kapelusz przeciwsłoneczny, c e, kapelusz z słońca, taki zdrowy. Jeszcze też okulary przeciwsłoneczne, c okulary przeciwsłoneczne, okulary słońce okulary okulary przeciwsłoneczne. Kąpielówki, my mówiliśmy o kupalni zimowej, a kąpielówki to w w sensie pławki. No i trochę o zabawkach plażowych, bo gdy zabieramy małe dzieci na plaż, warto zapewnić im dodatkową rozrywkę w postaci jakiś zabawek. Коли ми маємо малих дітей, забираємо їх на пляж, то потрібно теж подбати про якусь додаткову розвагу в вигляді якихось іграшки. Забавки це іграшки. Jeśli kupiemy duch w піску, якщо ми викопаємо яму в піску, його водою. Можемо наповнити її водою. ją wiaderkiem, przenoszę czyli widerce. piłka plażowa, c plażny miączek, wiaderko, widerce. latawiec, c zmi. łopatka, łopatka, pistolet na wodę, wodiennej pistolet. No i też różne akcesoria plażowe, tak, różne dodatki, jakieś akcesoria, jakie my sobie na plażę. Bo gdy idziemy na plażę, przyda nam się kilka rzeczy, które spowodują, że nasz pobyt na plaży będzie przyjemniejszy, tak? Nam potrzebne będą jakieś rzeczy, jakie spowodują też, że nasze przebywanie na plaży będzie trochę przyjemniejsze. Podstawą jest ręcznik, основою je różnych, Niezależnie od tego, czy będziemy leżeć na piasku, czy też na leżaku, będzie konieczny dla nas ręcznik. Na od tego, czy my będziemy leżać na pisku, czy na leżaku, na najbiedniej budy różnek. Upał i jakieś zabawy w wodzie spowodują też, że szybko staniemy się głodni. Speka i jakieś zabawy w wodzie e, prowadzą do tego, że my szybko staniemy Krzesło plażowe C, z szezlot. Ręcznik plażowy C, plażny różnek. Parasol plażowy, plażna parasolka. Для професійних пляжників, холодивка туристична, це туристичний холодильник. Також можемо казати лежак, лежак це лежак. Дмухана забавка до води, це надувна водна іграшка. Надмухівана подушка під шиє – це така надувна подушка для шиї. Шродок проти овадом, десь може пригодитися, це засіб від комах. Проконски, закуски. Напої, напій. Też czy ja nawet, głośniki, to huczno albo kolonki. Nie berit tego na plażę, butlaska. Filtr przeciwsłoneczny, C, słońce zachysny krem. Leśny filtr, te, co też czy miścicę w tym kremie, tak, ale każdy filtr przeciwsłoneczny. Deska surfingowa, C, doszka dla surfingu. Butelka na wodę, C, piaszka dla wody. Wodoodporna torba na aparat to wody niepronekna sumka dla kamery czy na telefon, na komórkę, dla telefonu, dla mobilną. Parawan. Це особливість польської культури. Це такий великий екран. Якщо не знаєте, що таке параван, десь тут залишу фото. Це от поляки дуже люблять, особливо на пляжі. Там з них навіть просто жартують, що весь пляж в них заставлений тими параванами на польському морі, тому що там дуже вітри. І щоб захистити себе від вітру, і того піску, так, який б'є нам в обличчя. Але те, щоб ізолювати себе від інших людей, то вони прям велику частину навкруг себе тим параваном огороджують. І це виглядає трішки так кумедно. No i jeszcze kilka przydatnych wyrażeń. Co w ogóle możemy robić na plaży? W możemy robić na plaży. Naprawdę, tak to mnóstwo rzeczy, duży raczej. Na plaży chodzimy nie tylko się opalać. my idziemy na plażę tylko ze smachaty. Ja na przykład nie ze ale także popływać w morzu, ale także poplawać w mori, pobawić się w piasku, pograć się w spisku, czy po prostu zrelaksować się przy szumie fal czy po prostu zrelaksować się, odpocząć przy szumi chwy. Budować zamki z piasku – budować zamki z piasku. Popalać się – to tak za zasmagać. Zbierać muszelki – zbierać muszelki. Kopać w piasku – kopać się w piasku. Skoczyć do wody – wstrzymać w wodę. Napełnić dziurę wodą – napełnić jamą wodą. Puszczać latawiec – zapuskać powietrznego zmija. Spieć się słońcem albo dostać oparzenia słonecznego, co się na słońcu, otrzymać słoneczny opiek. Opalić się, zasmachnąć. Żeglować, chodzić pod wietryłem. Nurkować z rurką, piernate z trupką. To zajmować się podwodnym plawaniem. Surfować, surfować, surfować. Iść popływać, iść poplawać. Dobrze się bawić, harno rozważać Zorganizować piknik – organizować piknik. Słuchać fal – słuchać chwili. Grać w bumbintona – grać w bumbinton. Możemy też grać w siatkówkę plażową – grać w plażny volleyball. Możemy grać w tenisa plażowego – grać w plażny tenis. Bawić się piaskiem – grać z piską. Rzucać frisbee albo rzucać latającym dyskiem, to metania frisbee, no, kiedy frisbee, czy latający dysk. Oglądać zachód słońca. Spostrzegamy te słońca. Musimy chronić skórę przed Słońcem, e, zachwycciatą słońce, kierowiec Słońca. I nakładać filtr przeciwsłoneczny na nosy te Słońce zachwycnej zas. kilka korzystnych słów. Natura C Preroda, no bo piaszczy Preroda. Nurt C Pirnanie. Przypływ, przypływ. Odpływ, wypływ. Ocean, ocean. Rafa, rif. Szłona woda, solena woda. Pryszna woda, do racji, będzie słodka woda. Piasek, pisok. Muszelka, muszelka. Wodorosty, morski wodorost. Wybrzeże, uzberezia. Fale, chwili. Przepływając na plaży, pamiętamy, że też nie jesteśmy tam sami. No, ludzie nam nie dodują zapomnieć żeby tam nie sami na tej plaży, ale krym tego jeszcze mamy tam dużo twarynok, tak? To Czyli może jest pewne, po prostu różnych ryb, Morze perpowne, nerizne, rybuju. Po plaży łączą się ptaki morskie, takie jak mewy, czy rybitwy. Po plaży hulają się riznie morskie ptachy, takie jak czajki, tak, czy albatrosy. W wodzie możemy się również natknąć na meduzy, czy rozgwiazdy. W wodzie także mezostryny mory różne meduzy, natknęły się czy jakieś morskie zirki. No i właśnie oto zwierzęta, które możemy spotkać na plaży małża c mollusk małża krab c krab koncha c rakowina delfin c delfin ryba c ryba krab pustelnik c krab widludnyk, meduza c meduza pelikan c pelikan mewa c czajka, konik morski morski konik foka morski kotek rekin akula rozgwiazda morska zirka Жу! Черепаха! А зараз спробуємо трішки розповісти про пляж, я зі своєї сторони так, з перекладом, щоб ви навчилися розповідати ось такими текстами. Це важливо. Тобто слова потрібно застосовувати і на практиці їх практикувати, тому зараз спробуємо це зробити. мишля о вакаціях, завжди мишля о пляжі. Коли я думаю про канікули, я завжди думаю про пляж. Хоча ж так наб'я гори. хоча насправді я більше люблю гори. Увільбім шумфаль. Я дуже люблю шумхви. Gdy chodzę na plażę, zawsze pakuję ze sobą niezbędne rzeczy. Kiedy ja idę na plażę, ja zawsze biorę z sobą, pakuję z sobą, najnopłytniejsze rzeczy, czyli to jest fil filtr przeciwsłoneczny C, jezacyp, witsoneczka, to jest ręcznik, różnek, bikini i kapelusz. Bikini i kapelusz. To nie wszystko. Jestem zagorzałą czytelniczką, czyli zawsze muszę mieć ze sobą książkę. Też one psa. Ja taka palka czytaczka, osobiście stosuję plażu, to zawsze muszę mieć ze sobą książkę. Pomaga mi naprawdę się zrelaksować, ona dopomaga mnie dziś rozsłabiać się. Tak naprawdę to nie przypadam za słońcem, nigdy się nie opalam zbytnio i zawsze jestem w cieniu. Ja nie dużo lubię słońce, nie propadają za nim, Nikt na to nie i ja zawsze w cieniu. Nauczyłam się trochę Pływać dosłownie 3 lata temu. Ja nauczyłam się troszeczkę pływać tylko 3 lata temu. A raczej do tego czasu się uczę. Tak na to ja dosyć uczę się. A Wy jak tam? Dobrze pływacie? Dobrze pływacie? Лишайте в коментарях, розкажете, як тут добре плавати, яке від того щастя. Дякую вам дуже за те, що переглянули. Сподіваюся, цього літа ці вирази будуть і фрази для вас корисними. Якщо не на польському порі, то на якомусь іншому морі, в трошки теплішому, можливо, але в будь-якому разі будете тренуватися на практиці, тицяючи пальчиком і називаючи ті чи інші слова. До зустрічі в наступних відео. Залишайте свої лайки і коментарі.